Siemano ziomki, tutaj Maciupix i ogólnie to skończyliśmy wojnę, <laughs> dramę, bardziej tak zwaną z Niedojrzałym Mangozjebem i ogólnie to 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 po prostu za, chciał się wybić na komentary, nie? No ale wyszło jak wyszło. Ludzie zaczęli mu spamić jakimiś obraźliwymi komami i w ogóle, więc usunął te filmy i ma, patrzcie, ma dwanaście łapek w dół. dwanaście! Więc patrzcie. To, to nie są moi widzowie, od razu mówię. Jeszcze nigdy nie widziałam tych kanałów. Poza tym z tego co widzę, to te dwa to są multikonta, więc po prostu żal mi się go trochę zrobiło. To, to, to nie miało tak wyglądać i, i dla niego, i zresztą dla mnie. I postanowiłem, że zrobię mu po prostu promo, więc zasubskrybujcie go. Dla dobra jego kanału i również dla mojego dobra, bo bardzo mi na tym zależy, żeby przestali go hejtować. A czemu? No po prostu podobno ym, kiedy skończyliśmy wojnę, to zaoferował mi nagrać z nim filmik, nie? I właśnie chodzi mniej więcej mi o to, że jakby gdybyśmy tak e, nagrali to jakby z dwóch perspektyw, to wtedy by wbili mi również na kanał ci jego hejterzy i zaczęli mnie obrażać, że go popieram, nie? Więc jak mu dadzą spokój, to wtedy najlepiej po prostu, wiecie, możemy z nim na przykład dopiero wtedy nagrać, bo to będzie się później tak cały czas przenosiło. I po prostu da- dajcie mu suba, nie wiem, dajcie mu, nie wiem, lajka. I jeszcze jedna dla ciebie wiadomość, nie dojrzała Mangozjeb. Um, najlepiej po prostu nie usuwaj tych, tych, tych twoich filmów, bo um, jakby nie uciekniesz od tego, że ludzie będą cię w takim razie obrażać.
Więc po prostu zostaw te filmy najlepiej. Ym, aż tak na nich nie zwracaj uwagi, żeby te filmy usuwać, bo to po prostu ci zaszkodzi w przyszłości, jak będziesz nagrywać dalej. Więc do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym filmiku.